I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street. Under the sun, the bastard son will pop the clock to feed himself and family.
Uwaga, w tym filmie są pokazane rozwiązania zagadek w moich grach. Jeżeli nie chcesz psuć sobie dobrej zabawy grając w moje gry, to najpierw zagraj w moje gry, a potem obejrzyj ten film. Miłego oglądania.
Dobra, zaczynamy od pierwszej gry, której ja w, w życiu zrobiłem w Clickteamie. Igor The Game. Zaczynamy. Dobra. Fuck. Kurde, życie straciłem. Dopiero co zacząłem grę i już straciłem życie. Tutaj możemy jeszcze te takie monety zbierać i odzyskiwać życia takimi serduszkami z plusikami. Kurde, życie straciłem. Nie wiem, czy ja tą grę przejdę, bo moje gry są trudne. Touch the edge, dobra. Teraz ten. I ten. O nie! Kurde, przegrałem. No. Od nowa, dobra. Nie. Dobra, prawie dostałem pociskiem. Dobra. Nie, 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 nie strzelaj we mnie! To kurde, dostałem. Ile ja mam? Cztery życia mam. A to spoko, to jest dużo. No kur... Czemu? Kurde, prawie dotknąłem kolca. Nie ma nikogo tam? Nie, nie ma. Dobra. Nie. Dobra, nie dostałem. Na szczęście nie dostałem. Zbieramy, zbieramy, zbieramy. Jest, dostał. Mamo, nagrywam. Dobra. Zabraliśmy życie. Siedem monet zebrałem. Fireball. Lord Stupidort. Czyli pan Głupan. H P traci, jak, jak w niego strzelam. Strzelam. Dobra, dobra, dobra. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, jest. Press arrow next. Fuck, dostałem. Ile ja mam żyć? Sześć żyć mam. Strasznie dużo. I teraz siedem żyć. Nowy się teraz pojawił przeciwnik. O, dostałem? Tak, dostałem. Teraz w kolca walnąłem. Życie. Moneta. Znowu dostałem. A on też dostał, dobra. Jest! O nie! W kolca walnąłem na początku gry. Dobra, dostali dwa. Teraz ten dostanie. Nie, nie, nie. Kurde, na kolec. Co? Jedno życie miałem? Co, jedno życie mam? Jeszcze miałem siedem żyć. Tak szybko je zmarnowałem. Niemożliwe. Fuck. Jak to możliwe? Że... Nie? Nie, niemożliwe to jest. Jest, dostał.
No nie! Dobra, jeszcze raz spróbujemy. Fuck, dostałem. Mówiłem wam, że moje, moje gry są trudne. Ja dopiero pierwszego bossa pokonałem. Nie mogę żadnego levelu przejść. Dobra, jest życie zdobyłem. Nie, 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 nie. Dobra, dobra. Nie, nie, nie dostałem. Szybko. Jest, dostał. No znowu dostałem. Szybko, szybko, ja, ja muszę to wygrać. Dobra. Jest, jest dobrze, jest dobrze, dobra. No! No co, jak to możliwe? Dobra. Dostałem, dostał, dostał, dobra, dostał. I drugi dostał. Kurde. To niemożliwe. To niemożliwe! To niemożliwe! A, trzy, dwa życia zostały mi. Nie, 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 nie. Fuck. Fuck this up! I, I fuck this up! Nope. Nope. Nope, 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 nope. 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 Nope, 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 nope. Fuck! Nie, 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 nie. Nope. Ja zaraz... Za no! Czemu ja muszę ciągle w mojej... Czemu ja nie mogę wygrać gry, której ja właśnie... Którą... Czemu ja nie mogę wygrać gry, którą ja stworzyłem? Własnej stworzonej gry wygrać nie mogę. Jak to? Jest! Nie. Początek levelu już dostałem. No. W fioletowej koszulce dostał, dobra. No teraz ja w kolcem dostałem. Nie, czemu ja takie trudne gry tworzę? Mogłem trochę łatwiejszą tą grę zrobić, ale zrobiłem ją taką, jaka jest. Czyli... Ej, chwila, ile ja miałem żyć? Ja straciłem dwa życia, jak jednym pociskiem dostałem? Czy o co chodzi? Czy jakieś zwidy mam może? Ale chociaż mi się wydaje, że to drugie. A wam pewnie, że to pierwsze. Zagłosujcie w ankiecie. Mam zwidy, czy naprawdę? Dostałem jednym pociskiem i dwa życia straciłem. Ja uważam, że mam jakieś zwidy. A wy jak uważacie? Zagłosujcie w ankiecie.
Drugi boss. pięćdziesiąt H P ma. Tak samo jak poprzedni zresztą. Nie! Ja mam jedno... Nie! To jest to! Pierdziele, wyłącz... Nie, ja, ja, ja pauzę w nagrywaniu zrobię. Aż do bossa. Dobra, wróciłem. Tym razem szybko mi zajęło przejście tych dwóch leveli. I teraz w tej walce z bossem mam cztery życia. Przed chwilą miałem pięć, ale teraz już cztery. No i myślę, że mi się uda. dwadzieścia H P mu zostało. Teraz dziewiętnaście, siedemnaście, czternaście, jedenaście, dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Jest, po-, pokonałem go. I automatycznie przeszedłem do następnego levelu. Fuck, teraz już nie będę tak czekać na wszystkich. Teraz będę robić tak! Kurde, jednak, jednak ci się nie, nie opłacało. Dostał. O, właśnie, pojawił się nowy. Kurde. Pojawił się nowy, ten co rzuca takimi liniami niebieskimi. Ten nowy już nie rzuca kulkami, tylko takimi niebieskimi liniami. Dobra, zaraz będzie ostateczny boss. Pra-, pra-, Nie. Dobra. Od nowa. O, ten się pojawił. W, czer-, w czarnej kosz-, w brązowej koszulce. Chwila, to nie jest brąz, w niebie, w, w ciemnoczerwonej, a nie brązowej raczej. Ale dobra, to nieważne. No raczej to ciemnobrąz, cie-, ciemnoczerwone, nie brązowe. Kurde. Jak ja mogłem tak na kolec wejść? Hmm. Nie. Jak ja mog-, jak to możliwe, że ja ciągle dostaję? Bo zaraz się zdenerwuję! Kur... Dobra, tam życie jest. Ży-, życie, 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 życie. Jest życie, życie, życie. Życie! Życie! Ja chcę życie! Dobra, ja mam życie. O fuck, prawie dostałem tym kolcem. Nie! Teraz pociskiem dostałem. Fuck. Dobra. Życie, życie! Jest, mam życie. Fuck, a masz. Dostał? Chyba dostał. Tak, dostał.
Dostałem? Chyba tak. Dobra, dostał. Jest życie. I ostateczny boss, czyli niewidoczny wróg, który na chwilę się pojawia i znika. Ale go jest łatwo pokonać. Bo on takimi wielkimi strzałami strzela, takimi wielkimi pociskami strzela, że jest bardzo łatwo go pokonać. Game was created by Skorski, czyli przeze mnie została stworzona ta gra. Wygrałeś, dzięki za granie. No i miesiąc tą grę tworzyłem, jak tutaj widać. Tutaj możecie zauważyć, że ja tworzyłem tą grę miesiąc. Miesiąc i dwa dni. Dobra, przechodzimy do następnej gry. A następną grą będzie Nomer's Adventures. Oczywiście ja tą grę stworzyłem, tak samo jak to. Jest oczywiście napis, że przeze mnie jest ta gra stworzona i mamy dwa opcje. Start i wyjdź. No to start. Okej, zaczynamy. Ta gra jest bardzo podobna do Igor The Game. Tylko że jest więcej wrogów, jest inny kursor, jak widać. Taki jakby Linuxowy albo Macowy niż Windowsowy. Oczywiście kursory wszystkie też ja stworzyłem. Fuck. Ja też stworzyłem kursor w tej grze i w Igor The Game stworzyłem kursor własny. Mm, straciłem życie. Chciałem uniknąć ten pocisk, ale mi się nie udało. Ale tutaj się ciężej steruje. W Nomer's Adventures się steruje ciężej niż w... Nie, znaczy, tak, tak. W Nomer's Adventures steruje się ciężej niż w Igor The Game. Dziwne to jest. Tak ciężko się steruje. Strasznie. Czy to może po prostu mi się ta klawiatura popsuła? Fuck. Oczywiście. A i przypominam wam, że link do pobrania wszystkich moich gier macie w opisie filmu. Wszystkich, które do tej pory stworzyłem. Bo teraz właśnie w tej chwili tworzę najnowszą grę. Ale to już nie będzie platformówka. Będzie inna. Też fajna gra. Dobre życie. Zebrałem. A masz! A masz! Uniknąłem. Strzeliłem, zastrzeliłem go i uniknąłem jego pocisków. Jej! Dostał. Jest tam ktoś? Już chyba dostał. Jest. Dobra. Dobra, następny level. Czy walka z bossem? Tak, walka z bossem, który nazywa się Aser. Czyli jakby tłu- w tłumaczeniu, czyli jakby w tłumaczeniu na polski Dupowicz. Czy Duper. Nie wiem, bardziej Duper niż Dupowicz. Znaczy ja te imię wymyśliłem, to ja mogę przetłumaczyć sobie na polski tak, jak ja je chcę. I tłumaczę je Duper.
Bo ogólnie po angielsku ass to jest dupa. Więc aser to chyba duper będzie. Czy dupowik, nie wiem. Ja to imię wymyśliłem, więc ja tłumaczę jak chcę. H P kończy. A, a jak widzicie, w Nomer's Adventures już nie ma cyfrowego H P. Jest taki pasek, który odmierza H P. Ale jest pięćdziesiąt ciągle. Ten pasek od-, odmierza pi-, pięćdziesiąt. Dobra. Pokonałem bossa i mam następny level. Kurde, dostałem kolcem. Szybko, szybko, szybko. Jest, dostał. What the fuck? Ile ja tych pocisków? Co ja dost... Nie wiem, jakaś usterka w tej grze jest. Dobra, gramy od nowa, bo w kolec uderzyłem. Przed chwilą. Dobra, dobra, dobra. Nie, nie, nie! Dwoma pociskami naraz dostałem, jak to możliwe? Znaczy, no parę milisekund było odstępu pomiędzy dostaniem pierwszym. Nie, ja miałem dwa życia. Dostałem jednym pociskiem i zginąłem. No, bo w moich grach czasami są błędy. Czasami są. I nic się na to nie poradzi. Dobra. Szybko, szybko. Je. Dostał, dostał. Dobra, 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 dostał? Nie, nie dostał, ciągle tam stoi. No. Fa, jak to? Dobra. What the? Nie. Nie, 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 nie! Nie! Czemu on ogonek ma taki w tych włosach? Nie wiem. Ja się mylę nie tylko w robieniu skryptach przy tej grze, ale też w robieniu grafiki. Naprawdę. No, kiedyś się myliłem, bo to są moje stare strasznie gry. Teraz wydaję nowe gry i praktycznie wszystko, co było w starych grach, złe rzeczy, usterki zostały naprawione w moich nowych grach. Tak wyglądały moje stare gry. No, Igor The Game i Nomer's Adventures. Moje stare gry tak wyglądają. Zaraz zobaczycie No One's Mission i No One's Mission dwa. To moje nowe gry. Zobaczycie, jak moje nowe gry teraz wyglądają.
Dobra. O nie! Nagrywam moją grę. O nie, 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 nie! Jest. Dobra. Jedno życie mam tylko. Jest. Mam trzy monety. Ja, ja wolę mieć... Ja wolę tak robić. O, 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 chyba dostał. Nie! Dostał? Tak, dostał. Dobra. Jest. Ten też dostał. Teraz ten dostał. Co? O nie, teraz muszę... Od początku te dwa levele muszę robić. Dobra, to ja dam pauzę. Dobra. Dobra, drugi, drugi level od poprzedniego bossa. Przyznam wam, że moje stare gry były trudne. Bardzo trudne były moje stare gry. Znaczy, moje nowe gry też są trudne. Ale moje stare gry też były trudne. Kurde. Bo się naprawdę zaraz zdenerwuję. Bo ja ciągle przegrywam. Ja ciągle przegrywam w moich własnych stworzonych grach. Czy to normalne? Dobra. Kolejny level od... Dobra. Szybko! Muszę ich wszystkich pokonać! Jak to możliwe? Dobra, próbujemy ten level. Dobra. Muszę cały czas strzelać. Cały czas. O nie! Był już koniec tego levelu. Muszę tam dotrzeć. Muszę dotrzeć do następnego bossa. A następny boss jest trudny. Nazywa się mister No One. Tak, mister No One. pięćdziesiąt H P. Nie dostałem. On strzela takimi czerwonymi kursorami windowsowymi. Fuck, jedno życie mam! On ma dużo tego H P! Nie! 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 Ja muszę go pokonać! Ja muszę go pokonać! Tak! Pokonałem go! Tak! Dobra, teraz się pojawił y, najnowszy przeciwnik. O, ten w czerwonej koszulce. Najnowszy przeciwnik się pojawił. No to stań. No. Czemu ci ja ci trafić nie mogę? <laughs> Dobra. A masz. Na oślep cię rzuciłem. Trafiłem? Tak, trafiłem go na oślep.
Dostał. A i ten najnowszy, ten w czerwonym, on rzuca takimi znaczkami lokalizacji. Mm, nie miałem żadnego pomysłu na, je-, na jego strzałę. Więc dałem, żeby strzelał ptaszkami, znaczkami lokalizacji, takimi czerwonymi. Zaraz wam pokażę, jak, jak w nas strzeli. Jeżeli w nas strzeli. Co? Dostałem jednym pociskiem i dwa życia straciłem? Jak to możliwe? Dobrze, że w moich najnowszych grach nie ma... O, widzieliście? Czym on rzucił? Takimi znaczkami lokalizacji dwoma rzucił. Ten najnowszy. Na oślep go znowu trafię? Chyba trafiłem. Tak, trafiłem. Teraz ten. O! Znaczek lokalizacji mi odebrał życie jego. Jego. Jest, jest, jest! A nie, jeszcze ten level. Jeszcze ten level i ostateczny boss. I, be... I przejdziemy do nas. No i dobra. To ja dam pauzę. Dobra. No to został jeszcze ten level. I ostateczny boss. I będziemy mogli przejść do następnej gry. No, która będzie się nazywać No One's Mission. Um, ostatnio wydałem drugą część gry No One's Mission. Fajne są moje gry, musicie przyznać. Jeżeli moje gry wam się podobają, to oczywiście zostawcie łapkę w górę pod filmem. I zasubskrybujcie kanał, aby nie przegapić nowych materiałów. Dobrze. Szybko, szybko, szybko muszę ich pokonać. Pokonam ich wszystkich. A! Kurde. Na kolca się nadziałem. Szybko. Dostanie, dostanie ode mnie? Dostał. Dobra, ja nie wiem, kto teraz może być. Więc muszę tak ciągle strzelać. Aby mieć pewność! Czy? Dobra. Ostateczny boss. Aaaa! Bad Nomer! To jest zła kopia Nomera! Ach, muszę go, muszę ją pokonać, zanim ona mnie dotknie. Zanim on mnie dotknie, Boże. Jest! Pokonałem go. Copyright Skorski. Mm, tak. Wygrałem. Najnowszą... Wygrałem Nomer's Adventures. You win. Dobra. Teraz przechodzimy do No One's Mission. Następną grą, którą ja stworzyłem, jest No One's Mission. To jest moja pierwsza gra w ClickTeamie.
W której jest muzyka, ale ja ustawiłem, żeby tej muzyki nie nagrywał, żeby nagrywał tylko co ja mówię. A więc zaczynamy. Start the game. Cześć, to jest gra, w której jesteś no one'em, ale żeby wygrać tę grę, musisz po prostu wygrać. Je, wiem, to jest tak szalone, ale co to powinno być? Co to powinno być? Naciśnij spację, aby zacząć. I on mówi, gdzie ja jestem? No i tutaj nam się most zawala. No, no, no. I dostał ten. No i to jest ogólnie taka krótka gra. O, on jest poszukiwany za tyle przestępstw i mówi, what the caf? I, I on mówi, kim ty jesteś? A on, jestem mister Evilman. I teraz on sobie dopisał, że nie jest poszukiwanym, a ten mówi, ej, I'll get you, czyli ej, złapię cię. Danger Deadly Object, czyli niebezpieczny, śmiertelny obiekt. Albo nie. Dobra, teraz ten dostał. Teraz C plus Z to crouch and move, czyli możemy sobie kucnąć i równocześnie iść. Dobra, teraz trzeba, nacis- teraz trzeba nacisnąć prawym, lewym przyciskiem myszy na tą dźwignię, aby aktywować platformę, po której przejdziemy przez ten klucz. I ona mówi, you won't drag me, czyli nie przeciągniesz mnie. No to trzeba... Dobra. Ja na początku tego filmu dałem ostrzeżenie, że w tym filmie są pokazane rozwiązania zagadek w moich grach. Więc powinno być ok. No i tutaj nie przejdziemy, póki nie będziemy mieli złotego klucza. Ja wam teraz pokażę, jak ten klucz zdobyć. Jak, jak nie można tej dźwigni przeciągnąć. Tako. I teraz trzeba nacisnąć I, aby wyjść. Aby wyjść. Okej. Teraz walka z bossem będzie. On mnie nie znajdzie tutaj. I on mnie tutaj nie znalazł. I teraz on mówi, znalazłem cię. On, co? Zdobądź gotowość. No i my mamy tutaj H P. I teraz mister Evilman traci H P, jak w niego uderzamy. Tutaj możemy strzelać w jego pociski, aby je niszczyć, żeby nas nie trafiały, żeby nam H P nie odbierały. Każdy ma po pięćdziesiąt H P. O, uniknąłem! Dobra, ale lepiej jest w to strzelać, żeby nas, nie, nie, nas, żeby nas te pociski nie zabijały. Ale strzelać także trzeba w mistera Evilmana, żeby on tracił H P. Szybko, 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 szybko. Dobra, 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 szybko, szybko, szybko. Jest, wybuchł mister Evilman. Wygrałeś, dzięki za granie. No i tutaj jest napisane, gra została stworzona przeze mnie. Dobra, i tak przechodzimy do mojej ostatniej gry, którą ja stworzyłem w Clickteamie, No One's Mission dwa. Czyli druga część właśnie tej gry, czyli No One's Mission.
Dobra. Ta gra też jest z muzyką, ale ja, ja jak, jak ja już wam wcześniej mówiłem, wyłączyłem nagrywanie muzyki. Wyłączyłem nagrywanie tylko to, co ja mówię. mister Evilman? Zabiłem cię w poprzedniej grze. Obwiniaj twórcę tej gry Skorski. Bądź gotowy, aby przegrać, mister Evilman. No i tutaj mamy Impossible or not. Tego nie da rady przeskoczyć. Trzeba tak zrobić. No, mam pokazane ostrzeżenie na początku, na początku filmu, że są pokazane rozwiązania zagadek, a więc co tam mi szkodzi? Jak jest, jak jest ostrzeżenie? Pokazać wam rozwiązanie tych zagadek. No i tutaj nie spadnij, ale tutaj nie da rady nie spaść. No i jest walka na latającej platformie z misterem Evilmanem. On ma taką specjalną, on ma taki specjalny czarny prostokąt, którym się zasłania. Ale on jest tak, ale on nie jest szczelny. Jest, dobra. Press space bar to continue. No i mamy tutaj takie fajne przejście do następnego levelu, który ja sam stworzyłem, bez niczyjej pomocy. Hop. I zabijamy go. No i patrzcie, tutaj nie da rady przejść. To ja wam pokażę rozwiązanie tej zagadki, jak to zrobić. Tak trzeba zrobić. I bierzemy klucz. Tutaj pojawiła nam się winda, jedziemy w górę, nie ma już tych drzwi i idziemy do domu. Hop. Living Portal, dobra. Teraz walczymy z Living Portal, czyli z żyjącym portalem. To jest ostateczny boss, czyli taki portal z nogami i rękami. Musimy z nim walczyć, bo to jest ostateczny boss. A, szybko, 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 szybko! Szybko, ja muszę go pokonać, muszę go pokonać. On to po... Ja mam dużo żyć, a on ma mało H P. Nie! Mam, ja, ja mam, ja mam cztery życia, a on ma nie wiem ile H P, a, ale ma, ma mało. Ja muszę go pokonać, nie! Muszę go pokonać. Muszę! I must do it! Aaaa! Muszę go pokonać! Muszę! Nie, ja go muszę pokonać! Jest! Pokonałem go! Sensa- Sensacyjne wiadomości. No one zabił mistera Evilmana i żyjący portal. Wygrałeś. No i tutaj gra została stworzona przeze mnie. No i to były wszystkie moje gry, które do tej pory stworzyłem. Teraz właśnie pracuję nad najnowszą grą. Ehm, no i ogólnie, jeżeli podobały wam się moje gry, to zostawcie łapkę pod film, to zostawcie łapkę w górę pod filmem, zasubskrybujcie mój kanał i w opisie filmu macie link do pobrania moich gier. Do moich wszystkich gier macie link w opisie do pobrania. A więc co? Ja się z wami żegnam. Cześć!